You have slain an enemy. Double kill. Triple kill. Maniac. Savage.
Serwus, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang. Dzisiaj pogramy sobie ponownie tryb Hyper Blend Mode. Na czym on polega, mogliście zobaczyć w środę. Jeżeli nie wiecie, to cofnijcie się, zapraszam obejrzeć tamten odcinek. Teraz mamy do wyboru dwie postacie, albo Thamuza, albo Gorda. Ja sobie pozwolę wybrać Thamuza. Wydaje mi się, że on będzie miał większy potencjał do robienia tutaj fajnych akcji. No i słuchajcie, mam do was jedno pytanie, jedną prośbę. No generalnie muszę się wyżalić, bo kurde nie mam pojęcia, co się dzieje. Ostatni odcinek, jakim był Jax, epicki backdoor na zakończenie meczu. W ciągu jednego dnia i 6 godzin zrobił 348 wyświetleń. Te wyświetlenia uplasowały ten odcinek na 10. miejscu, nic dziwnego. Na 10 z 10 miejsc i to jest nic dziwnego, ponieważ są to opłakane wyświetlenia wręcz i ja nie wiem, nie mam pojęcia, co na to wpływa. Sprawdźmy, jakie mamy umiejętności. Mamy Cyclone Sweep, jest to fajna umiejętność. Mamy również Lethal Counter, to jest mega dobre dla Thamuza, do wykończania przeciwników i myślę, że to będzie lepsze niż Cyclone Sweep, to jest z obrażeń. Mamy jakieś blinki dashe, ale to nam się raczej nie przyda. Buffy, Supreme Warrior byłby spoko. Tutaj, o kurczę, King's Calling byłby dobry od Minsitthara. Od Survivalu tu raczej nie ma nic ciekawego. Eternal Evil byłby dobry. Nieśmiertelność dla Thamuza. To byłoby naprawdę świetne. No i stąd Molina? Raczej nie. Divine, no nie, tutaj raczej nie ma nic ciekawego. Weźmy wykończenie od Balmonda. Ulta Balmonda sobie. Myślę, że to będzie dobrze współgrało z Thamuzem. No i wracajmy do tematu. Ja po prostu, słuchajcie, czuję się, jakbym przez ten odcinek, przez te wyświetlenia, które są pod tamtym odcinkiem, 348 w jeden dzień i 6 godzin, to czuję się, jakbym dostał od YouTube'a takiego bitch slapa prosto w twarz. <laughs> Dosłownie. Dajcie znać w komentarzu, jak myślicie, co można tu wpływać, bo ja już no, nie mam bladego pojęcia, robię co mogę, a i tak to jest loteria. W naszej drużynie Thamuz, Lancelot, Mia, Nana oraz Franco. U przeciwników Kaja, Lolita, Cyklop, Hanabi oraz Mia. Cyklop będzie trudnym przeciwnikiem. No i generalnie to tyle. Generalnie to tyle. Jeżeli dostaniemy się do Hanabi i mi powinniśmy być w stanie ich zabić, chociaż jeszcze Hanabi może być dosyć problematyczna. Ona ma swojego ulta do ucieczki plus tarczę z pasywki. No ale poza tym myślę, że będzie wszystko git. Dobra, lecimy na topa. Lecimy na topa. No i zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Nasz build prezentuje się następująco. Jest to Toad Boots, War Axe, Corrosion Scythe, Blade Armor, Athena Shield oraz Dominance <laughs> Ice. No i będziemy grać przeciwko? Przeciwko komu my będziemy grać? Powiedzcie mi, drogie duszyczki. Przeciwko mi lub Hanabi raczej. Jest Hanabi, dobra. No to słuchajcie, oczywiście agresywnie gramy, nie? Jak żeby inaczej. Czy ona dostała laga, czy po prostu nie zauważyła, że my ją zabijamy? Nie mam pojęcia. Ale weźmy sobie trochę wtedy plate'a z golda, w sensie golda z plate'a. Wycofajmy się. No ale nie oddawajmy minionów, słuchajcie. Nie wiem, co się stało z Hanabi. Być może miała laga, być może po prostu zgałganiła strasznie, ale umarła. I to jest spoko. Thamuzem mamy pierwszego killa. Thamuz jest mega silny w early game. Zobaczcie, za chwilę weźmiemy wieżę, jeżeli tutaj nikt nie przyjdzie. Przecież nie mamy dużo HP. I tak, zobaczcie, jak ta wieża pada. Dobra, wycofajmy się teraz. Ona już nie ma prawie w ogóle HP, a my mamy ulta od Balmonda. To może być naprawdę przyjemny, interesujący i przede wszystkim ciekawy mecz. I dla nas może być stosunkowo łatwy, bo Thamuz sam w sobie jest silny, a co dopiero z ultem Balmonda, to może, no, robić wrażenie. Dobra, bierzemy wieżę. To będzie chyba najszybsza wieża w grze wzięta. Druga minuta. Słuchajcie, no tu jest pojedynek, ale zabrakło troszeczkę. Chyba za szybko użyliśmy ulta Balmonda. Ojoj. Dobra. O, ale tutaj zabijamy pięknie. No i Cyklop raczej również nie przeżyje tego. Pięknie. Jest tutaj Hanabi jeszcze. Jest double kill. No pięknie tutaj się zadziała akcja. 2-1-4. Co prawda mamy tylko jednego killa, ale no i tak tutaj pięknie to wyglądało. Myślę, że teraz możemy wziąć żółwia. Ważne, żeby od niego nie dostać autoataku. Jest tutaj niebezpiecznie. Wycofajmy się, nie chcemy umrzeć. <laughs> Mamy bardzo mało HP, a nie mamy jeszcze lifestealu. Chyba że z ulta, ale nie wiem. Low FPS detect. Do you want to lower your graphic quality? No nie, nie chcemy obniżać jakości. Odcinki muszą być dobre, chociaż no nie ukrywam, przydałby się nowy sprzęt. Kurde, no zbieram na niego, ale to jest mega ciężko uzbierać na nowy sprzęt. Ale spokojnie, spokojnie. Z czasem wszystko tutaj będzie zajebiście. Będzie taka jakość, że wy, słuchajcie, no będziecie mogli jeść z tych odcinków. Nie mam pojęcia, jak to się ma jedno do drugiego.
Wow! Triple kill! Maniak! Dame jest! No a nie mówiłem, że pięknie będzie działał tutaj ult Balmonda. Jest Savage, zajebiście, słuchajcie, wow. Nawet Franco nam powiedział wow, no to jest coś. No to jest coś, słuchajcie. My ult set you... Set up. No pięknie tutaj. Okej, czy uciekniemy? Myślę, że powinniśmy uciekać. Nie chcemy pomierać. 7-1, mamy mało HP. Jest tutaj niebezpiecznie, jest Cyklop, jest Hanabi, Mia gdzieś się krząka na bocie, ale no jest pięknie, słuchajcie, zajebisty początek. Fakt, tutaj Franco bardzo ładnie ich ustawił. Z jakim Franco gra z ultem Tigreala, tak, tak, tutaj Franco zrobił robotę. Tak, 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 jak najbardziej. Ja tego nie zauważyłem na początku, ale jak najbardziej tutaj Franco poustawiał ich po prostu pode mnie, typowo pode mnie. No i muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem. Po prostu to... No budzi szacunek, budzi szacunek. Co ja wam powiem, po prostu no nic więcej, nic dodać, nic więcej nie mamy. Nie mamy teraz niestety... A, Wegansa nie mamy niestety. Niebezpiecznie! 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 Trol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 o, trololololo. <laughs> Easy clap, słuchajcie, co oni nas... Trololololololololo. <laughs> Dobrze, udało się przeżyć. W ogóle trololololo, ile to ma lat? O lol, lol, lol. <clears throat> Nieważne, nieważne, słuchajcie. No trochę ich strollowaliśmy. 7-2. Budujemy teraz Athena Shield, czyli Magic Reduction i to jest spoko. 7-2-8. Czy my chcemy szybko grę kończyć? No ja bym się pobawił. Chociaż thamuz, no dobrze by było zakończyć szybko, ale może jeszcze jeden Savage padnie. Jeżeli dwa Savage wpadną w tej grze, to to będzie najlepsza gra na kanale chyba. No bo dwóch Savage'y nie miałem w odcinku. Pytanie, czy w tym się zdarzą? Zobaczymy. Niech oni wyjdą spod tej wieży troszeczkę. No bardzo mocno nas obił i tak. Ojejku. Potrzebujemy tej Athena Shield. Wycofajmy się. Mamy mało HP. Lećmy za Franco, zobaczmy co tutaj Franco, gdzie nas Franco zaprowadzi i Mia. Franco i Mia to są nasi sojusznicy. Co tutaj się dzieje? Dobra, tłuczemy ich.
Nie wiem, czy nie powinienem lecieć za tym cyklopem od razu. Coś tutaj popadali, ale nie jestem zadowolony z tej akcji. Uważam, że mogła wyglądać znacznie lepiej. To, co się stało teraz, mogło wyglądać znacznie lepiej. Przede wszystkim mógł cyklop paść.
Your team destroyed enemy has been slain.
Dobra, no jest ta wieża, jest to walka o wieżę. Jeżeli Franco przyciągnie, to prawdopodobnie będzie śmierć dla przeciwnika.
You have slain an enemy.
Dobrze, nie ma wieży.
Destroyed a turret.
Mamy jeszcze ulta, pamiętajmy. Nie mamy niestety Vegansa. No i co? I spuszujmy jakieś tutaj wieżę być może.
Killing spree.
Nie, wskoczyłem pod wieżę! Damn! Ponownie umarłem przez wieżę. No dobra, to się nazywa już greedy trochę, ale mega ciekawy meczek. Pod koniec nie jesteśmy w stanie dużo zrobić, bo przeciwnicy bardzo mocno stali pod wieżą, ale i tak odcinek jest miodzio. Miodzio odcinek. No i słuchajcie, dajcie znać, co myślicie na temat właśnie tych wyświetleń z początku, bo nie daje mi to trochę spokoju. Daje w sensie teraz tak zacząłem nad tym myśleć i kurde, no nie wiem. Odcinki nie różnią się zbytnio od siebie, przynajmniej te ostatnie 5, które były, no. A i tak rozstrzał wyświetleń jest ogromny. Od 360 w jeden dzień po 1000 w jeden dzień. To nie jest 5 wyświetleń, wiecie, o co chodzi, nie? Rozumiecie? Po prostu niektóre odcinki robią szok i niedowierzanie, a niektóre są gównem, pomimo że jakościowo nie różnią się aż tak bardzo. I chciałbym się dowiedzieć, co może to powodować, ale nie mogę tego rozgryźć. Ani czas, ani łapy, ani komentarze, chociaż być może komentarze, bo pod ostatnim odcinkiem jest ich mało, nie wiem, nie mam pojęcia, <laughs> nie mam pojęcia. Dajcie znać wasze opinie, co wy myślicie, ja się z nimi chętnie zapoznam. Ten odcinek mam nadzieję, że wam się spodobał, że miło spędziliście czas. Zapraszam was w środę do kolejnego, a w tym to by było na tyle. Do zobaczenia, zostaw łapę w górę. Do usłyszenia, napisz komentarz. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się. Zapomniałem, jaką mam regułkę. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.
Are you all my personal dream? Everything you know is in your mind.